Wie pani, co to jest Tinder, czy nie?
Chyba nie.
Tinder to jest taka aplikacja do randkowania, bo teraz tak, ludzie teraz się boją odezwać do siebie na ulicy, więc siedzą w telefonie, głowy mają w telefonie i próbują się gdzieś tam zmaczować, czyli sparować w internecie.
Ach, Tinder, tak.
I proszę sobie wyobrazić, że bardzo często, nie wiem jaka jest statystyka, ale bardzo często właśnie dziewczyny, młode dziewczyny na Tinderze mają napisane w opisie, że jeżeli masz prawicowe poglądy, to przesuń od razu w lewo, czyli to znaczy, że się raczej nie sparujemy. I pani też o tym mówiła, że najważniejsze w związku jest to, żeby jednak zgadzać się, jeżeli chodzi o wartości.
Tak. Oczywiście, to jest bardzo ważne. No i przecież teraz jest część mężczyzn, to się nazywa incel, prawda?
Tak, incele.
Takich, którzy nie mogą sobie znaleźć partnerki właśnie ze względu na swoje poglądy, na swój dziki upór. Oni się źle czują we współczesnym społeczeństwie, dlatego, ale to nie jest ich wina. Oni po prostu zostali źle wychowani przez swoich rodziców, przez Kościół, który mówił, że to mężczyzna ma być głową domu, ma dużo zarabiać. Jak kobieta będzie od ciebie więcej zarabiać, to ty nic nie jesteś wart. To nieprawda. Są takie okresy w życiu, że ja zarabiałam więcej od mojego męża i były takie, że mój mąż zarabiał więcej niż ja, ale nigdy nie przywiązywaliśmy do tego wagi, dlatego że po prostu razem pracowaliśmy, razem żyliśmy, dzieliliśmy się wszystkim i najważniejsze było to, że się rozumiemy.
Mhm.